Siostro Bożenko, proszę natychmiast do gabinetu.
Dzień dobry, panie doktorze. Jak wczorajszy dzionek minął?
Od samego rana mi pani wypomina tą wczorajszą wpadkę.
Jaką wpadkę, panie doktorze?
Jak to? Nie słyszała pani?
Nie.
No, pacjent na bloku dostał za słabą narkozę. Wiercił się przez całą operację. No, to nie moja wina. No, no zamiast wątroby wyciąłem mu nerkę.
I co, żyje?
A pani wyżyła?
No nie.
Więc
Dobrze. A w jakich porach pan dzisiaj przyjmuje, panie doktorze?
w różowych bokserkach.
Tak z tymi śmiesznymi ludzikami? To moje ulubione!
Siostro! Siostro, jak tam pacjent spod ósemki?
Wczoraj mówił, że jest Ludwikiem piętnastym.
A dzisiaj?
Dziś mówi, że jest Ludwikiem czternastym.
To dobrze, widoczna poprawa. Ilu dziś mamy pacjentów, siostro?
Jednego.
Tak nieźle po tej wpadce.
Prosić?
Tak, tak.
Proszę! Proszę bardzo, tędy, proszę. Proszę, proszę. Proszę pan siądzie, proszę, proszę.
Dzień dobry, co panu dolega?
Oddaję mocz o piątej rano.
Po co komu państwu mocz o piątej rano?
Siostro, to poważna sprawa, proszę się zająć kartą pacjenta. A co do pana, no to chyba normalne.
Ale ja wstaję o siódmej.
No tak. Cóż. Siostro, R T G, E K G, kał na posiew i rezonans. Dziękuję, pięćset złotych. Czy coś jeszcze panu dolega?
Aha.
Słucham.
Ale nie będzie się pan śmiał?
Nie pozwala mi na to etyka lekarska.
Spuchło mi jajeczko!
Które?
Oczywiście, że prawe.
Proszę pokazać. O, złoto pióra. To pierwszy taki przypadek w Leśnej Górze. Wiem. Opublikujemy to w Medical Journal.
Dobrze.
Siostro L T G.
Dobrze.
A ta kończyna górna, lewa. Kto pana tak urządził? Żona czy teściowa?
Żona i teściowa.
Siostro, rezonans magnetyczny, zdjęcie i lewatywa. I zmiana opatrunku.
Na której kończynie, panie doktorze?
Lewej.
Dobrze. Proszę się położyć. Tutaj. Proszę, proszę, proszę. Proszę. Spokojnie. Proszę. Proszę, proszę.
Proszę przygotować pacjenta do badania.
Proszę, panie doktorze. Proszę, niech się pan odpręży, niech się pan nie denerwuje, spokojnie, to tylko rutynowe badanie. Spokojnie. Proszę się, proszę się odprężyć.
Proszę się rozluźnić.
Proszę spokojnie.
Oddychać. Nie oddychać. Oddychać. Proszę się położyć na brzuchu.
Proszę się uspokoić. Oddychać. Nie oddychać. Oddychać. Nie oddychać.
Sanitariusze, przygotować parawan do lewatywy.
Pana. Co panu jest?
Chyba jestem w ciąży.
Pan zaraz rodzi. Halo? Ginekologia? Proszę przygotować trakt porodowy. Mam tu pacjenta, skurczę co trzy minuty.
Niech się pan nie denerwuje.
Tak, pacjenta!
Spokojnie, niech pan oddycha głęboko.
Szybko, tak.
Spokojnie.
Sanitariusz!
Sanitariusze! Szybko wynieść pacjenta na blok.
A jak to jest czekasz na
<laughs>